Kamera poszła na szczęście po twoim beknięciu.
Eee, mm, pusto, pusto, idzie jeden.
Zawsze na opis. Do gniazdo, reda złożyć.
Dziura czy...
O. Dlaczego ja nie mam detektora?
Ej, tego to ja nie wiem.
Koleś na bugu na tym, na dziurze.
Idzie do tirem.
Masz sn snajpę?
Znaczy wiesz co, tak, bo on kucnął, nie?
Padły ze snajpą?
Jak tam kucniesz przy samochodzie, to kamera ci troszeczkę wyżej zostaje. I ty kolesia nie widzisz, ale on ciebie owszem.
O, mam snajpę.
Masz tu Borek jednego.
Eee, dwóch było. Ale ten jak się dziwnie odwrócił.
Usłyszał cię i tyle. Tam na tyle było dwóch, jak coś.
Aj tam, aj.
Nie widziałem. Zobacz za ten.
Na czołgu, na czołgu, na klatce plecy.
No tam, tam, dobrze, dobrze. Będzie na prawo, jak przejdziesz.
Nad Maciek, wchodź na klatkę. Jest na dole, na lewo Maciek. O.
Daj! Kurwa!
Zabili was. Wstyd.
Zabili.
Kurwa, koleś we mnie wbiegł i nie miałem jak go ogarnąć. Niepotrzebnie zmieniałem tą snajpę z U M P, bo bym U M P wziął i bym go skosił. A jeszcze był jeden za kolą, był kampił.
Ta! Od razu H S!
Bardzo mądre.
No wysunąłem się tylko, przestań!
Jest?
Nic. On odsuń się!
Pusto.
Przepraszam cię.
Nie widzę nic. Na schodach.
Dobrze. Wypierdalaj! Pasuje? Pusto.
Uważaj Maciek, oni na czoło, na plecy, plecy Maciek, speca masz. Wychodzi z ofisa, z respa. Na klatce siedzą.
No wiem, że na klatce siedzą.
W klatce siedzą?
No.
Ojojoj.
Kurwa, zjadnij coś.
Cofnij się.
Dwóch już padło.
Spokój się.
Cofnij się.
Gdzie jest, gdzie jest ten ostatni?
Idę pierdolić, chuj mnie to obchodzi.
Pewno gliczował na tym, na, na dziurze.
A za kolą?
Tak, ale... No fakt, to ten.
Masz chuju. Nawet nie potrafisz mnie ogarnąć. Ha, ciota?
Dobra, idę z powrotem na czołg, tam przynajmniej łatwo ich pozabijać, takie cioty, lol.
Borek, nie wychylaj się teraz tym razem.
Na czołgu jeden.
Ja ich pod...
Uważaj, Imer, masz na czołgu gościa.
Mówię ci.
Kurde, padłem przez laga, lol. <laughs> Przez ścinę w zasadzie.
Double kill, kurwa.
Czegoś tym do mnie strzelał?
Bo żeś mi wbiegł pod celownik.
Tam będą, Borex. I oni...
Office, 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 pomocy.
Okej.
Masz chuju.
Tam, Borex na klatce, o właśnie. Oni się kampią zawsze za tym filarem.
Nie!
Maciek, tam jak zejdziesz, to jest filar taki. Oni, on za tym filarem będzie.
Ale obity jest, nie mam medów.
No właśnie, oni non stop za tym filarem siedzą.
No.
Także banał.
Pół kampi, pół nie. Zajebista taktyka.
To mi się zjebana. Pierwszy raz może być dobry.
cztery jeden.
Mam joba na Search and Destroy, lol. Mam wytrzymać czterdzieści minut Search and Destroy.
Góra?
Nie, samochód biały.
No, piku.
Kurwa, Borek, dziękuję, że powiedziałeś, nie?
Ja! No to nie zauważyłem gościa jeszcze, co? Dopiero składałem, a ty już wybiegałeś, więc stwierdziłem, że jest pusto.
Ej, dwóch na dziurze i to jeden był za samochodem, drugi wbiegł na mnie dosłownie. Jeden od nich ma D C.
No.
Także będzie na spawnie, albo gdzieś tam. To jest, nie, to jest ten za białym samochodem, co stał. Dosłownie. Zobacz, czy się nie przebili na klatkę, bo oni może tam lubią kampić, wiesz? trzystu!
Dwóch.
No, ale nie trafiałem.
Dwóch, no właśnie.
Ja pierniczę.
A trzeci jest u nich cały czas na spawnie, bo ma ten, D C.
Albo ma takiego neta.
Nie, miał normalnego. Normalne połączenie miał. Widzisz, zabijają go.
Zabili go.
I to jest ban od razu.
Headshot, kurwo.
Maciek!
Sorry. Tak mnie wystraszyłeś, że hej.
Dziura, dziura, u mnie! U mnie jest jeden.
Idę ci z pomocą. W którym miejscu jest?
Dziura. Pod oknem. No, no, no. Uważaj. Borek.
Jest za ścianą.
Nice.
Masz chuj. Detektor mu wystawał.
Ej, słuchajcie, można ich ten, można ich po, y, zreportować za zabijanie swojego.
Nie, bez sensu.
Dobra.
I tak to nic nie da.
Wiesz, no, apkował i ten. Ukresza, nie?
Jeden mi uciekł.
Jest tam Maciek. Maciek.
siedemnaście.
Góra, Borek, jeden, to może być na górze.
A jest tu Mimerka.
Uważaj. Jest?
Pusto.
To spierdzielił.
Na respie wszyscy.
Wybieg na lewą klatkę.
Są, są, uważaj.
Gdzie oni są?
Na, na respie.
Ech.
Jeden wybieg, nie wiem czy
Co za cioty.
Jest tam, dwóch.
User joined your channel.
Siema.
Pierdalaj.
Chyba.
Pra...
No kurwa, przypierdolę mu zaraz, zajebię mu w ten łeb.
Dajesz, dajesz. Ej, do...
Jeszcze, jeszcze jeden z tyłu.
Jeden za tobą, Grzesiek.
Kamień.
Dobra, masz Grześ. Więc będziesz Grześ.
Kurwa, <laughs> nic amunicji było.
Ty masz Grześ, więc będzie idzie Grześ przez wieś, wio... jak to było? Wiadro wody niesie.
Bo worek piasku, worek piasku niesie.
<laughs>
<laughs> Worek to.
No, żeby go pożar zagasić.
No.
Level up. Dostałem M szesnaście A trzy Profesjonal.
Mogę dołączyć do was?
Tak.
Dobra.